Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Konrad, a to kolejny odcinek na kanale FPL FC. Ze mną tradycyjnie jest Paweł.
Witam serdecznie.
I to czas na podsumowanie kolejki numer 5, która dla wielu była dosyć średnia, ponieważ generalnie zawodnicy się nie popisywali. Sam Haaland raczej wypadł średnio. To ile generalnie szans dobrych on zaprzepaścił, no to jest dramat. Ale przejdźmy tutaj już bez przedłużania do naszych podsumowań i pierwszy może swój skład omówi właśnie Paweł.
Tak więc zaczniemy od mojego składu i ogólnie no mój game week był tragiczny, jak wiadomo, najgorszy jak na razie game week w tym sezonie. 34 punkty. Z ciekawych rzeczy, myślę, że to jest w ogóle bardzo ciekawy accomplishment. Jestem na 9-milionowym miejscu w tym game weeku. A ciekawe to jest dlatego, że jest 9 milionów 800 tysięcy graczy tylko. Więc jestem prawie na samym końcu. No więc zaczynając tak naprawdę od mojego bramkarza. Tutaj mamy Turnera. No i co? Turner z 2 punktami. Niestety clean sheet się wymknął trochę właśnie w poniedziałkowym meczu, no ale 2 punkty to nie jest najgorszy wynik w moim zespole. No i dalej lecąc od obrony Chilwell. Chilwell nie startujący, nie występujący w pierwszym składzie, wchodzący, dostający żółtą kartkę. No, raczej jest to zawodnik, którego w najbliższym czasie, jeżeli nie zacznie grać w pierwszej jedenastce, trzeba będzie raczej się pozbyć. Dalej Rico Henry. No i tutaj jest też bardzo w sumie smutna historia, bo Henry wypada do końca sezonu, z tego co słyszałem, z tego co widziałem jakieś informacje w mediach. Wypada do końca sezonu z problemami z kolanem, tak więc na pewno to jest kolejny zawodnik, którego trzeba będzie wytransferować z mojego zespołu. No i trzecim zawodnikiem w obronie jest Gabriel. I tu jest dosyć ciekawe, ponieważ wiadomo, Gabriel od początku sezonu był trochę czarną owcą, taką w sumie wszystkich menadżerów w FPL-u. Był powoli wytransferowywany z zespołów przez większość zawodników. Ja go zostawiłem i kiedy wreszcie go nim zagrałem, zdobył mi 5 punktów. Tak więc w tym beznadziejnym Game Weeku jest to coś, co należy podkreślić. No i co? Przechodząc jeszcze szybko do pomocy, tutaj nic ciekawego się nie wydarzyło. Jedyne punkty, jakie zdobyli moi pomocnicy, to jest Saka z 6. Rashford. Była prawie asysta, ale bramka została nieuznana. Mbeumo 2 punkty, Son 2 punkty, Maddison 1. Tak więc nic ciekawego. No i przechodząc do ataku, Haaland 6 punktów, u mnie na kapitanie to ma 12 punktów oczywiście. Myślę, że też tutaj ciężko cokolwiek mówić, ponieważ wszyscy mają Haalanda, więc on mi ani nic nie dał, ani nic nie zabrał. Tak więc jest trochę obojętny mi. No i Nicolas Jackson. Widziałem taki film, Konrad mi przesłał na Twitterze. Ogólnie, bo nie wiem, czy kojarzycie taką, może się uda wrzucić tutaj w opis, jakby, nie wiem, gifa z tego strzału, z tego, co zrobił Nicolas Jackson, ale w pewnym momencie miał taki strzał i ktoś sprawdził, jak duża musiała być bramka, żeby ten jego strzał wpadł. No i okazało się, że żeby ten jego strzał wpadł, to bramka musiałaby być o 325% większa niż jest normalnie. To znaczy, że no, musiałaby być dużo większa. No. Tak więc Nicolas Jackson też jest na pewno zawodnikiem, którego trzeba będzie wytransferować w najbliższym czasie, ponieważ no, ma okazję, ma dobre liczby, ale nie wykorzystuje ich totalnie, tak samo jak co w ogóle Chelsea. No i co? Trochę frustrujący ten game week. I chyba trzeba już o nim powoli zapominać i patrzeć do potencjalnej transfery na Game Week 6. A u ciebie jak, Konrad?
No u mnie dosyć nieźle, można by powiedzieć, bo ten gaming pozwolił mi się, powiedzmy, zrehabilitować. Ostatecznie 53 punkty. Było dużo więcej graczy, którzy byli lepsi ode mnie, patrząc na moją właśnie rangę w tym gameweeku, bo jestem na 1 600 000 miejscu. Oczywiście 1 600 000, żeby tutaj sprecyzować. Turner, tak jak Paweł wspominał, również u mnie w bramce, 2 punkty, generalnie czyste konto zostało zmiecione przez Burnley, niestety, no ale trzeba się z tym pogodzić. Jednego save'a mu zabrakło do tego, żeby dostać dodatkowe punkty właśnie za obrony. Chilwell, który jest problematyczny i szczerze powiedziawszy, tak jak też Paweł już wspominał, jeżeli tak to dalej będzie wyglądać, to być może z Chilwellem trzeba będzie się pożegnać za jakiś czas. Generalnie taki tak zwany cameo, ponieważ wszedł późno, zarobił żółtą kartkę, dostał ujemne punkty i skończył z zeroma na koncie, co generalnie u mnie by za wiele nie zmieniło, bo nawet na ławce nie miałby kto wejść za niego. Wiem, że u niektórych sprawa była inna i mogło to wejście niektórym pokrzyżować plany, no bo tak naprawdę wtedy ktoś by im z tej ławki z punktami wszedł. Kolejnym zawodnikiem w podstawowej 11 u mnie był Estupiñán, który wracał akurat ze swoich spotkań reprezentacyjnych, przez co De Zerbi, co też trochę wspominał na konferencji, zdecydował się w ogóle nie umieścić go w składzie. Dzięki temu znalazła się w nim gwiazda tygodnia, czyli zawodnik z Team of the Week, a jest to oczywiście Botman, który gra dla Newcastle. Zdobył 6 punktów za czyste konto, dodatkowo 3 punkty bonusowe, także naprawdę całkiem niezłe liczby. 4,5 miliona kosztuje, było tak blisko, żeby spadł on z ceny, ale stwierdziłem, że będę go trzymał, no bo tak naprawdę no jest to zawodnik podstawowej jedenastki jednak Newcastle. Opłacało się, teraz ludzie go kupują, menedżerzy go kupują FPL-owi i bardzo prawdopodobne, że jednak z tej ceny, ale to on wzrośnie niedługo, więc jak najbardziej jestem z tego zadowolony. Kolejny jest Udogie.
Trochę średnie to spotkanie generalnie, jeżeli chodzi o jego występ i jeżeli chodzi o na początku Tottenham, pod koniec się wzięli do roboty, odrobili pomoc. Również nie ma chyba co dyskutować. Foden, Mbeumo, Maddison, Blanki, Maddison 1 punkt, ale i tak wyprzedził Chilwella z zeroma. No i Saka, który dowiózł asystę i zawodnik, który jest takim właśnie trochę differentialem, można powiedzieć, w moim składzie. Też tak w sumie niewiele jakoś, tak patrząc na jego rangę, menedżerów go ma, oczywiście Salah, 27% teamów, które ma tego zawodnika, 10 punktów, a mogło być dużo więcej, dlatego że de facto miał on trzecią asystę, która została tak naprawdę anulowana po analizie gola, który okazał się jednak, że po strzale Harveya Elliotta, no ta piłka może nie leciałaby tak do bramki, bo się tam gdzieś odbiła i właśnie dzięki temu rykoszetowi do tej piłki jednak trafiła, więc Salahowi asystę zabrali. Co mogę powiedzieć o Salahu, bo oglądałem ten mecz. Taki komentarz od razu, który i rzecz, która w sumie rzuca się w oczy, to jest to, że jeżeli Salah ma już piłkę, jest gdzieś przy bramce, to jest to dosyć takie frustrujące do oglądania, bo ma tą okazję i jakoś nie może sobie znaleźć miejsca, żeby tego gola strzelić. Jeżeli chodzi natomiast właśnie o dostarczanie piłki swoim teammateom, no to to jest już dużo lepsze i ewidentnie to widać, bo w tym sezonie 2 bramki, ale 4 asysty. Jedyne, co mógłbym też tutaj jeszcze nad czym ubolewać, to jest to, że miałem go na kapitanie, potem oczywiście zmieniłem na Haalanda. Byłoby tych punktów trochę więcej, ale myślę, że nie ma co narzekać, ponieważ z ciekawości odpaliłem sobie powtórki meczu City, ponieważ tego akurat spotkania nie oglądałem. I to, ile Haaland, że tak powiem, okazji nie wykorzystał, to jest po prostu szok. Ja byłem w szoku. Miał takie totalnie dwie patelnie, których nie trafił. Generalnie miał on 6 chances missed, także 6 szans właśnie, które zmarnował, wykorzystał tylko jedną, więc lipa. A raczej, sorry, miał on po prostu 6 szans, wykorzystał jedną, czyli 5 było tak naprawdę zmarnowanych. No i obok Haalanda João Pedro, <laughs> którego po prostu zostawiłem z braku laku, no bo stwierdziłem, że Archera nie będę wystawiał na Tottenham, Baldock, no to wiadomo, inna historia. I stwierdziłem, że no dobra, zostawiam już tego João Pedro, jest, bo jest, może zagra, może nawet ten 1 czy 2 punkty zdobędzie. A to João Pedro wszedł, strzelił bramkę i zarobił 7 punktów, także dosyć takie nieoczekiwane zwroty akcji w tym Game Weeku, można powiedzieć, i 53 punkty, z których jak najbardziej jestem zadowolony. No i oczywiście ten Maddison, który teraz nie wypalił, no ale liczę, że w przyszłych kolejkach, w przyszłych gameweekach jednak pokaże się on z lepszej strony. I teraz możemy sobie chyba przejść do takiej luźnej dyskusji tutaj o tym, kto tak naprawdę jest na wylocie z naszych składów. Paweł, masz w sumie tam kłopot z tym Rico Henrym, ale czy rozważasz w ogóle wymianę jeszcze kogoś innego?
Wiesz co? Na ten moment to jest tak. Na ten moment mój skład tutaj wrzucimy wam właśnie screena, jakby mój skład potencjalnie się kształtuje na Game Week 6. I szczerze, nie muszę robić transferów na ten moment.
Nie muszę robić transferów, Rico Henry pójdzie na ławkę, Estupinian wejdzie do podstawowego składu i poza tym jakby skład wygląda całkiem ok. Wiadomo, punktem, takim pytajnikiem jest Chilwell, jest Nicolas Jackson, jest to, czy Gabriel znowu zagra, no ale nie są to takie, jakby jeszcze nie mam pomysłu na to, co mógłbym właśnie z nimi zrobić, ponieważ mógłbym sprzedać Chilwella, ale też nie mam tyle pieniędzy, żeby wprowadzić, nie wiem, Trippiera. Tak więc zastanawiam się, czy warto by było na przykład, nie wiem, jakby to, co tak na szybko, jak na razie planowałem sobie, to, że mógłbym sprzedać Chilwella, jeżeli by, nie wiem, były jakieś takie trochę przecieki albo trochę jakby wiesz, już jakby bliżej Game Weeku często da się wyczuć, czy jakiś zawodnik będzie grał, czy nie grał, trochę po komentarzach właśnie kibiców, trochę po takich właśnie, no głównie po komentarzach kibiców na Twitterku.
Mhm. Tak.
No i jeżeli będę tak trochę wahał się, czy właśnie Chilwell będzie grał, czy nie, to może tego Chilwella właśnie wtedy sprzedam i kupiłbym może właśnie Botmana albo Fabiana Schära z Newcastle.
Mhm. Mhm.
Newcastle ma całkiem spoko te kolejki, znaczy całkiem spoko, no bo dobre te kolejki, bardzo dobre nawet w sumie. Sheffield teraz, później Burnley, West Ham, Crystal Palace, Wolves. Tak więc może warto by było właśnie zainwestować w obronę Newcastle, tak w krótkim terminie, ale no, tak mi się wydaje, że poza Chilwellem na ten moment jakby nie mam kogo sprzedawać. Mógłbym sprzedać, wiadomo, Henry'ego, ale też on kosztuje 4,5 miliona, ja mam tylko 0,4 w banku, więc też no mógłbym go zamienić na Botmana na przykład, prawda?
Mhm.
Więc albo, no to dobra, no to w sumie teraz tak już trochę sobie sam podsumowałem to, więc prawdopodobnie albo Chilwell, albo Henry pójdzie na sprzedaż, jeżeli zdecyduje się na transfer i prawdopodobnie będzie to Botman, Schär, na Schära chyba niestety to Botman.
Mhm. Mhm.
I chyba tyle by to było w takim razie, wiesz, jakby z moich planów transferowych. Reszta zawodników musi chyba zostać, przynajmniej do czasu, kiedy będę używał wildcarda, bo o tym też pewnie zaraz powiemy.
Mhm.
Ale może teraz ty, jakie są twoje plany? Jakie są twoje plany? Czy w ogóle masz...
W ogóle,
No?
no tak patrzę jeszcze na tego Chilwella, wiesz, myślę, że tutaj mamy właśnie trochę ten taki przykład takiego zafiksowania się i myślę, że też jakby my jesteśmy trochę zafiksowani na tego Chilwella, bo jakby sobie tłumaczymy to, że on gra tak ofensywnie i tak dalej, i tak dalej, ale generalnie Najwięcej pokazał w pierwszym meczu z Liverpoolem i potem w meczu z Luton, gdzie Luton było bardzo słabe.
Mhm.
Z drugiej strony patrzę na statystyki, statystyki go nawet bronią.
Mhm.
0,58 expected goal involvement, jak na obrońcę to jest dużo. Co tu chciałem jeszcze dodać, to jest to, że ostatnio była konferencja Pochettino i powiedział, że prawdopodobnie, w ogóle sam menedżer już stwierdził, że prawdopodobnie wrócą do gry jakby czwórką z tyłu i Chilwell będzie prawdopodobnie no już nie tak bardzo ofensywny, więc myślę, że wtedy może to trochę, że tak powiem, usprawiedliwić jego sprzedaż i będzie łatwiej go w ogóle sprzedać.
Mhm.
Ale to oczywiście się okaże, no teraz to możemy tak naprawdę wierzyć z fusów.
Pytanie też, czy Chilwell przy czwórce z tyłu faktycznie będzie grał. Bo tam jest chyba też, czekaj, tam jest ten Maatsen?
No właśnie.
Tak, Maatsen chyba jest jeszcze, który właśnie może grać, tak mi się wydaje, na lewej. Jeżeli są fani tu Chelsea, to możecie wyśmiać mnie albo przyznać mi rację, albo poprawić, albo przyznać mi rację.
Poprawić.
Ale wydaje mi się, że Maatsen może grać za Chilwella. No i tak widziałem ogólnie, jakby od początku sezonu już widziałem trochę takich komentarzy właśnie kibiców Chelsea, że Chilwell wychodzi jednak za wysoko i tak naprawdę pozostawia tyle pustego miejsca za sobą, że woleliby, żeby przejść na tą formację właśnie z czwórką z tyłu. O.
Dokładnie. Ja tutaj mam w ogóle taką magiczną karteczkę, gdzie sobie wypisałem, pokazuję teraz do kamerki, gdzie sobie wypisałem zawodników, którzy no trochę są niewygodni, jeżeli chodzi o mój skład. Generalnie mój skład jest takim, powiedzmy, ciężkim położeniu, ale generalnie podoba mi się to, że to położenie jest takie ciężkie, a nie łatwe i mówię tutaj o tym, że jakby dużo moich środków jest zainwestowanych de facto w Salaha, więc muszę się tak ostrożnie poruszać między innymi zawodnikami. Na nie wszystkich, że tak powiem, mnie też stać, no ale to jest trochę taki też większy challenge. Zastanawiałem się nad zawodnikami z Newcastle, generalnie ofensywnymi, ale tam nie wiadomo, naprawdę rotacja jest, czy ten Isak, czy Wilson, kto tu będzie grał.
Mhm. Mhm.
Jest jeszcze puchary są, więc właśnie jest to ten problem. Watkins tak naprawdę nie dowozi, więc te opcje są limitowane i de facto poza Haalandem jest tylko kilka fajnych opcji właśnie tańszych. Czy Awoniyi, czy właśnie Alvarez, czy na przykład Wissa, czy Edouard, tego typu zawodnicy. Ale jeżeli chodzi o graczy, których bym chciał się pozbyć, nie mówię, że się ich pozbędę teraz, ale na pewno nie podoba mi się obecność Onany w moim składzie. Nie chciałbym mieć również Baldocka, bo są inne opcje.
Mhm.
Znaki zapytania dla mnie to właśnie Chilwell, również Estupinian, bo Brighton nie trzyma tych czystych kąt, a jeżeli nie będzie jakichś tej pozytywnych punktów z ataku, no to wtedy też ciężko go trzymać. João Pedro, bo tak naprawdę jego miejsce w podstawowej jedenastce to nie jest pewnik, a właściwie on tego miejsca tam nie ma. De facto to on wchodzi na to boisko i dopiero stara się to miejsce być może wywalczyć.
Mhm. Mhm.
No i ostatnim znakiem zapytania tutaj jest zawodnik, którego tak naprawdę niedawno kupiłem i jest to Foden, bo Blanka tutaj tak naprawdę dostarczył. I co ciekawe, mówiliśmy też, że on może być zastępcą Kevina De Bruyne. Wychodzi na to, że nie, wychodzi na to, że Alvarez jest właśnie tym zawodnikiem, który ma go zastępować.
Mhm. Mhm.
Alvarez w ogóle wydaje się teraz, ostatnio też Pep mówił, że he's undroppable. Tak więc w tamtym sezonie, jak coś takiego Pep powiedział, to w następnej kolejce ten zawodnik, to chyba było Ake w tamtym sezonie, to w następnej kolejce już Ake nie zagrał. Tak tylko mówię. No i co nam zostało? Zostało nam ocenienie najlepszego zawodnika, najlepszego menadżera w naszej <laughs> FPL-owej lidze. Jak już ostatnio wspominałem, Wojciech Kuźmik jest trzeci tydzień pod rząd liderem z jego zespołem FC Beniaminek. No i co, Konrad? Może przedstaw, co kolega zrobił, jakiego transfery, jak się jego zespół kształtuje.
Tak. Więc tak, jeżeli chodzi o Wojtka tutaj, który w ogóle się udzielał w komentarzach, także pozdrawiamy. Transfer, jaki zrobił, to Saka do Sona, więc transfer można by powiedzieć po tym game weeku średnio udany. Son 2 punkty, Saka punktów 6 bodajże, tak? O ile dobrze pamiętam. Tak jest, zgadza się.
Tak.
Więc transfer na pewno odważny, ale myślę, że właśnie też dzięki takiej odwadze jest gdzie jest i zdobył te 45 punktów, mimo wszystko w tym Game Weeku, gdzie właśnie ten u niego Son też wleciał na kapitana, no bo umówmy się, ten Game Week był dosyć taki low scoring Game Week, a wciąż te punkty wyciągnął. Ma double defense Arsenalu, double defense Newcastle, ma Pope'a i Trippiera, Pope 6, Trippier 8 punktów. Double Arsenal, tak jak wspominałem, Gabriel i Saliba. Ciekawie, na pewno. No i w pomocy oczywiście tutaj dalej twardo gra on Gallagherem, co jest właśnie dla mnie dosyć zastanawiające i ja na przykład na jego miejscu starałbym się tego Gallaghera właśnie na kogoś innego zamienić. No i oczywiście Haaland na ataku. Ma on też Izaka, który nie zagrał, ma on też Estupiniana oraz Antonio. No i Sancheza na ławce, który tym razem zdobył 10 punktów, no ale niestety nie zdecydował się go wystawić, więc te 4 punkty jest, że tak powiem, w tył. Generalnie jeżeli chodzi o tych zawodników, których wszystkich on posiada, no to muszę powiedzieć, że daje to jakieś pole do manewru, o ile tylko właśnie ci zawodnicy nie są, że tak powiem, właśnie przetrzymani na ławce albo nie są poza składem, co myślę, że teraz się nie powtórzy, że Estupinian już zagra. Bardzo możliwe, że Isak też zagra. No, także ja mogę tylko powiedzieć tyle, że gratulujemy. Wciąż jest to naprawdę bardzo dobry wynik jak na taki Game Week i jestem ciekawy, jak to będzie się dalej rozwijało. I to by było na tyle w tym odcinku. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, jak Wam poszło w tym Game Weeku, który był naprawdę ciężki. No i słyszymy się w kolejnym odcinku. Cześć!